Jakby nas tam porwali, to nikt by nie wiedział. Czemu my tutaj jesteśmy?
Drugim przykładem jest szpitale.
Dzień dobry, jesteśmy ekipą. Tutaj Marysia. Dzień dobry. Nasza ekipa, Bogusia przyszła, następstwo. Oliwka. Dzień dobry. Jesteśmy w jedenastce.
Nigdy. Jestem przeciwniczką kupowania leków na zapas, bo wydaje mi się, że jak się ma leki na zapas, to nawet wtedy, jak one mi nie są potrzebne, a coś mi lekko dolega.
Jak prelekcje?
Bardzo mega.
A ty?
No ja nie robiłam nic.
A ty?
A jakie było pytanie?
Jak prelekcje poszły?
Super. Podajcie. Super. Dajcie opsy, opsy i reposty.
Jakie reposty na YouTubie? Zła platforma.
No TikTok.
Idzie nasza grupa piękna. Jak tam po prelekcjach pierwszych w SP 11?
Super.
Super?
Trochę zapomniałam paru słów, jak mówiłam. Ale tak to chyba było okej.
Dobrze. To jest mój mikrofon teraz.
A, okej.
Dobra, to jest mikrofon. Kasiu, jak prelekcje? To jest mój mikrofon.
Było fajnie. Miło.
Dobrze. Dobrze. Idziemy teraz do ESP 2.
To jest na vloga. Ja tu czuję.
My w dwunastce. Tutaj ekipa.
To było straszne. Ej, moja woda.
Chodzimy, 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 chodzimy.
Uwaga, wchodzimy, wchodzimy. Kurtki gdzie dajemy? Nie tu, lepiej.
A few moments later.
O nie! Ale uczucia.
Wszystko bierzemy bardzo na poważnie. Ja proszę, karteczkę nawet na marzec, nasz plan taki wstępny.
Czy środa 12 wam pasuje?
Czy nam pasuje? Jest ekipa. Idziemy teraz do
SP2.
Dzień dobry. Jedziemy do Rajkowych. Tak, do was, do szkoły.
30 minut jechania.
Właśnie.
Docencie.
What could be worse than the Mr. Evil Guy?
Me is worst,
said the Mr. Super Evil Guy. Little
Dobrze, że istnieje ktoś taki jak sponsor.
Dokładnie.
Bo my nie mamy pieniędzy na takie rzeczy.
Eko ABC.
Eko ABC, dziękujemy. ABC, dziękujemy. Dziękujemy Interreklamy za piękne koszulki.
Dokładnie.
Już wam prezentuję.
Miałam na sobie.
Aha.
Ale mam waszą smyczkę.
A, no. Widzicie to? Widzicie to? Jestem ja. I
Właśnie.
polecamy.
Zosia jest, smacznego.
A Kaśka będzie na nas czekać.
Marysia. Tak, i tu jeszcze Franek.
Dzień dobry.
Więc jedziemy.
Jesteśmy w jakiejś najczarniejszej dupie.
Hola amigos, jesteśmy w szkole już. Tutaj jest Oliwia. Tutaj rysujemy nasze piękne zmianki, że tak powiem. Tu jest Kaśka. Do niej właśnie do szkoły przyjechaliśmy. Tu jest reszta ekipy, tu jest Franek, tu jest Marysia. Chyba widać zresztą, bo mamy super koszulki. Ja też mam. Mam smyczkę.
Lek bez śladu, proszę.
Właśnie. Wszyscy mamy, więc super jest. Dziękujemy bardzo.
Merch jest.
Bardzo Zosia, Marysia. Chyba zresztą widać. A, bo mamy koszulki. A wy nie macie. W takiej sali będziemy jakby prezentować.
Rysuj to na porta.
Kto to jest? On? No, John Pork. Dobrze, że my plastyki nie mamy, tylko filozofię, nie? Dobra.
Cześć kochani, jesteśmy aktualnie w mojej podstawówce. Tam wszyscy się przygotowują ładnie. Cieszę się, że tu przyjechałam, że możemy dalej nasze prelekcje głosić w innych szkołach. Nie mogę się doczekać i myślę, że będzie okej.
No jest chora.
I bierzemy tabletkę na ból głowy. To właśnie
Uwaga, jesteśmy po. Yeah. Uuu, ale to jest...
Statystyki zanieczyszczenia wód farmaceutycznych obecne szacuje się za 20...
A to jest Kaśki. To jest moja.
A. Przeczytaj coś, przeczytaj coś. Ale było, kiedyś było.
O,
Za duży nos.
Cześć.
Wyślij mi, proszę.
Chodź tu. Jesteśmy w Maku na jedzonku po prelekcjach.
Ale jak się wysuwa TikToka, to jest pokazane takiego konta, nie? Ja tak jakby sobie zobaczyła moje konto.
Franek! Mogę się wysłać, po prostu zapisać filmik i wysłać.
Nie A,
Kaśka.
no to było najbliższe.
Zosia.
I Oliwia.
Ej, musimy z kim innym.
Ale ma jakiś widzicie to?
Wrap ma potrójne ciasto.
Wy to widzicie? Jakie to jest grube ciasto tutaj? Jak ja mam to zjeść?
Ale McFlurry oddaję.
12:45. Weź tak, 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 bo potem tak nie wstawię. Musi być tak.
Widzicie, jakie grube ciasto?
Boże!
Widzicie, jakie grube ciasto?
Trzy wersje.
Smacznego! Jakiś ten ekran jest odwrócony. Chcieliśmy zrobić trend. Nie wiem, czy znacie. Może nie jesteście na tej stronie TikToka. Jest taki trend Who Made That Mess? Judith King. Ale oni spakowali.
Pokaż ładnie.
Oni spakowali po prostu to tutaj.
Ty coś spakowałeś, przyznaj się.
Czyli nie zrobiliśmy mess, czyli nie można zrobić.
Nie.
No właśnie, nie zrobiliśmy mess.
No, nie można.
Znaczy, o, tu jest mess.
Ej.
No ale to już, no.
Nie wiem,
Ogólnie do waszego konkursu dołączamy takie tutaj fanty.
Podarki. Fanty.
Więc chodźcie na konkurs.
Podarki. No.
Tak zwany
Dajcie nam znać, co myślicie, czy mamy zrobić bingo lek bez śladu.
O kolczykach.
I no. Cudowna. A Franek? Kolczyki?
O, proszę bardzo.
Nice. No ty też jesteś taką babą, się otaczasz w środowisku babcią.
Dosłownie.
Słuchajcie, syk mody.
Uśmiech. Nawet. I trzeci mam. Nie wstawiajcie się.
Wydać fanty.
Brawo! Brawo! Jest to poprawna odpowiedź. Substancja pomocnicza odpowiada za smak, zapach, gładkość i komfort przełykania.
Przełykania. Crazy, przełykania is crazy. Siema, siema.
Hello!
Powiem wam coś. Czy wiecie, czym jest lingwetka?
Czym jest lingwetka?
Widzę szpilki, za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz rodzinki, wiesz co będziemy robić razem cały dzień.
Nie.
Jestem Monia
Się zgadza, bo cały dzień. Ha, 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 ha.
Co sądzisz o tym, że ludzie wyrzucają przeterminowane leki do śmieci lub spuszczają je w toalecie?
Myślę, że jest to naprawdę słabe i powinni bardziej się edukować poprzez oglądanie i słuchanie naszych prezentacji.
Zgadzam się z tą osobą.
Dziękuję. A ja mam do ciebie pytanie. Co to jest lingwetka?
Lingwetka to jest tabletka, którą wkłada się pod język, żeby następna tabletka, którą weźmiemy, miała lepsze działanie.
Niesamowita odpowiedź. Poruszyła mnie to. Jest to poprawna odpowiedź. Wygrywasz milion złotych!
Wiem, ponieważ słucham prezentacji Lek Bez Śladu!
Tak! Lek bez śladu.
Elo, nie mam pamięci, ale kazają mi nagrywać, więc <laughs> jesteśmy w Ekonomie i idziemy do internatu.
Ja mogę. Do internatu.
Robić wam prelekcję. Tutaj Franek, no.
No ogólnie to projekt nam nie wyszedł, wyszliśmy z Kiri i teraz idziemy na co?
Pokaż się.
Na praktyki do internatu.
Mamy trzecią klasę i czteroklasistów. I my jesteśmy w pierwszej klasie. I co to ma być w ogóle? Kurde.
Oni mają 15 lat, to nawet nie jest zabawne.
Właśnie. Właśnie.
Naprawdę, to jest jakiś żart.
Jesteśmy na stołówce
To będzie działał?
w internacie. I myślicie, że w takich stężeniach, na przykład w USA czy w Belgii?